Ostatnio opowiedziałem o historii Ekko oraz o historii nowo powstałej postaci, czyli Zeri. Wszystkie te postaci były z Zaun i kolejna, czyli trzecia, również będzie. Będzie to tajna postać, można powiedzieć tajna broń, czyli tak jak ma w opisie. Chodzi mi o Zaca.
Do tego zostałem stworzony. Dosłownie.
Zac powstał w wyniku kontaktu toksycznego szlamu z Chemtechem, który następnie osiadł w jaskini w głębi slumsów Zaun. Ale jak to się zaczęło? Jak w ogóle to było? Jak on powstał? Dlaczego? Jaka była jego historia? Już do tego przechodzimy. Była sobie grupka jakichś zaunskich dzieciaków, która wybrała się nad jezioro, żeby popuszczać kaczki. Nagle to jezioro zaczęło odrzucać kamienie w ich stronę. Wieść o odrzucającym jeziorze bardzo szybko się rozeszła wśród mieszkańców Zaun i dotarła do chemtechowych alchemików. Chemtechowi alchemicy od razu przystąpili do działania. Przelali zawartość jeziora do cystern i zawieźli ją do laboratorium. Od razu po przyjechaniu do laboratorium zaczęli przeprowadzać eksperymenty, przy których odkryli, że skrzepnięta masa zaczęła odpowiadać i naśladować bodźce. Nie zaczęła odpowiadać w sensie takim słownym, tylko zaczęła odpowiadać na bodźce konkretne. Kiedy była dobrze traktowana, reagowała z dziecięcą radością, natomiast kiedy testowano na jej reakcję na agresję i ból, skrzepnięta masa zaczynała szaleć, w wyniku czego kilku alchemicznych pomocników straciło przy tym życie. Duża grupa naukowców, a tak naprawdę grupa alchemików, przypisywała te zachowania zwykłym odruchom, jednak dwójka z nich nie była co do tego przekonana. Nie podobała im się strona etyczna tych eksperymentów, gdyż często ów substancja, czyli Zac, była poddawana bólowi czy smutkowi. Doszli do wniosków, że w tym laboratorium chcą stworzyć potwora o niezrównanej agresji. Wszczęli śledztwo i doszli do wniosku, że projekt jest finansowany przez Saito Takedę, który był chemicznym baronem, często zamieszanym w krwawe wojny gangów. Doszli do tego, że Takeda chciał stworzyć bezwzględnego wojownika, który jednym zamachem ręki będzie w stanie zabić wiele osób. Sama nazwa projektu również na to wskazywała, a projekt nazywał się Zauński Amorficzny Ciężko Zbrojny. Dwójka alchemików zaobserwowała, że gęsta substancja wykazuje jakieś zachowania bez konkretnych bodźców, a to znaczyło, że posiada własną świadomość. Tą substancję nazwali właśnie Zac i zaczęli przekazywać swoje odkrycie szefowi zespołu badawczego, ale zostało ono zignorowane. Nie spodobało się im to i zaczęli uczyć substancję odróżniać dobro od zła. Można powiedzieć, że zaczęli go tak naprawdę wychowywać. Doszło do tego, że Zac w końcu zaczął okazywać smutek, gdy jedna z badaczek na przykład zraniła się w rękę. Pewnej nocy, podczas obchodów Dnia Postępów Zaun, w momencie, w którym laboratorium było tak naprawdę totalnie puste, dwójka alchemików przelała Zaca do zbiornika na kółkach i wywieźli go w odległą część Zaun. Oczywiście chemtechowy baron odkrył to dość szybko i wysłał ludzi na poszukiwania, jednak jak wiadomo Zaun to jest wielkie miejsce więc badaczom udało się sprawnie uciec i ukryć. Zaca zaczęli traktować tak naprawdę jak przyrodniego syna i chcieli go więcej nauczyć. Zmienili tożsamość i wygląd oraz zamieszkali w odległym zakątku slumsów. Zac zaczynał już naśladować głosy oraz zaczynał zmieniać swoją galaretowatą substancję w kształty. Zmiana te kształty tak naprawdę umożliwiała mu naśladowanie tych głosów. Żył wiele lat, ukrywając się w ściekach lub wnękach skalnych, gdy sytuacja oczywiście tego wymagała. Gdyż no jak sobie można wyobrażać, wielkie stworzenie galaretowate chodzące po Zaun, no wiadomo, że szybko by się rozeszły te wieści i na pewno Chemtechowy baron by od razu zaatakował. Jego przybrani rodzice starali się pomagać potrzebującym bez zwracania na siebie uwagi, a Zac pomagał im tylko wtedy, kiedy mógł. Robili co mogli, żeby leczyć chorych, naprawiać maszyny i wykorzystywać wiedzę o Chemtechu w celu czynienia dobra. Zac pomimo bycia świadomą istotą, nie mógł czasami poradzić sobie z dużą ilością bodźców dostarczanych ze środowiska. Czasami one przytłaczały tak naprawdę jego zmysły i sprawiały, że przejmował dominujące emocje krążące wokół niego. Nie mógł powstrzymać się przed pomaganiem gnębionym, przez to plotki zaczęły krążyć po Zaun. Większość plotek była związana z jego dobroczynnością, jednak niektóre przypisywały mu niszczycielskie działania. Te plotki, jak już można się domyślać, bardzo szybko dotarły również do Takedy, który bez zastanowienia wysłał bandę osiłków, aby odzyskali to, co uważał za swoją własność, czyli właśnie Zaca. Z tego co wiadomo, to jego alchemicy przez długi okres czasu próbowali odtworzyć proces, dzięki któremu powstał Zac, jednak, no, jak wiadomo, bezskutecznie. Jego sługusi otoczyli dom rodziców Zaca i zaatakowali. Rodzice byli badaczami Chemtechu, więc jak można się domyślać, długo się bronili, ale w końcu polegli, pomimo że baron kazał ich sprowadzić żywych. W tym samym czasie Zac badał podziemia głęboko w Zaun, jednak wyczuł, że coś jest nie tak i szybko ruszył rurami do domu. Jednak przybył już za późno. Widok martwych ciał wywołał u niego furię. Zac w ogromnej wściekłości i furii zaatakował sługusów, pokazując popisowe rozciąganie i miażdżenie. W wyniku jego złości i walki zniszczył wiele pobliskich domostw. Gdy walka dobiegła końca, wszyscy mordercy jego rodziców byli martwi. Gdy złość już zaczęła opadać, Zac przysiągł sobie, że będzie kontynuował czynienie dobra, jak jego rodzicom. Pomógł odbudowie tego, co zdemolował i zniknął w sieci rur. Aktualnie Zac żyje sam, ukrywając się w tunelach i wchłaniając emocje mieszkańców. Jedne go wzbogacają, a inne doprowadzają do smutku. Z opowiadania można się dowiedzieć, że pomógł kobiecie, która została dźgnięta nożem. Zabił oprychów, którzy jej wyrządzili krzywdę oraz zostawił w ranie kawałek siebie, kawałek galaretowatej substancji, wiedząc, że ona już do niego nie wróci, ale kobiecie może uratować on życie. Wśród mieszkańców Zaun stał się czymś na bazie miejskiego mitu, które raz na jakiś czas wynurza się z pęknięć skalnych, by pomagać. Jednak gdy w mieście jest ponuro, jego pojawienie się może być powodem do niepokoju. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie subskrypcję, lajka i dzwoneczek. Jest mała informacja, filmy będą również dodawane we wtorek o 20, czyli wtorek 20 oraz piątek 20.